Przez ten czas zrozumiałem, Merol nie jest najważniejszy. Słuchaj tego, brat, to kawałek najmądrzejszy. Kończę trzecie solo. Nie ogarniasz tego, kolo. Wykazujesz się mądrością, co będzie z przyszłością. Wolałbyś wulgarny banger. To było pewne. Album dał do zrozumienia, co jest najważniejsze. Niesportowe auta. Mądrość mam na pierwszym. I tak to napisałem cały album wierszem.